Witam wszystkich dzisiaj. Poniedziałek. Wczoraj nawet nie otwierałem, bo tak wiało strasznie, że szok. Dzisiaj też trochę wieje, ale już nie tak jak wczoraj. Coś tam górą jest, ale nie wiem, co to jest. Coś docięło. Budapeszt może. Ale leniwce. Te moje. No, te moje. Klepanie. Kurczę, wyszedłem, a nie ma bocianów. O Jezu, tam są. Wracają, bo całe niebo. Nie wiem, czy to chyba jastrząb atakował. Byłem ciotce zupę podgrzewać, a tu, a tu po bocianach. Nie widać, całe niebo bocianów. Wracają, musiał jastrząb coś atakować, ale czy coś wziął? O, tu usiadł bez kosmów. Dobra, powiechę położę, bo boją się. Jazda, kurno. Nie wiem, czy coś wziął. Tamta część oczywiście bardzo wysoko, ale nie tutaj. Znaczy, no nie lenie, no bo uciekają przed jastrzębiem. Ale musiały być bardzo daleko, bo nie mogłem ich zobaczyć. A ile mnie nie było? Może z pięć minut? No. Ale ciekawe, czy coś wziął. Muszę się pana Janka zapytać. Pan Janek też. Tak, coś, coś ich, ich popłoszyło, bo na bombę spadają. No i to takie gołębierzenie. No dobra. O, jak szybko schodzą. Ciekawe, czy Budapesztka jest. A nic, jak białego bociana zjadł, to nawet się nie zorientuje. Chyba że coś z koloru. To wtedy. No. Ale nie ma go, więc musiał chyba coś wziąć. Bo go nie ma. Nie widać go. Jakby nic nie wziął, to chyba by ich jeszcze dłużej straszył. Witam dzisiaj, co jest? Wtorek. Bociany tak sobie chodzą. Wczoraj mnie wystraszyło. Okazało się, żeby prawie na drugiej wsi, tam później mi koledzy mówili.
<clears throat> A tu jest kilka leni. Bidyny już są za, do sprzedania. A reszta tam. Wczoraj mnie pan Janek skrzywdził, zranił mnie. Dwa bose bociany złapał. Także selekcja jest. No i to tak właśnie. Tu jeszcze dwa siedzą na oborze. No żeż ty. Leniu. O, to tak właśnie. A tamte fajnie nawet chodzą. Ale mówię, to teraz to już mają jajka i młode, to już żadnych tam selekcji nie będę robił, tylko tyle co wyłapią i reszta zostanie. Na jesień się zrobi selekcję, <clears throat> bo tu jest moich, to jest głównie moje. Te bociany są dwa, chyba są tylko bose, a reszta to są moje bociany. No. Ale wczoraj tak wyszedłem od tej zupy, to kurczę, patrzę, nie ma nigdzie tych bocianów, się wystraszyłem. O, chyba pan Roman dzisiaj nawet zgoni. Dawno nie ganiał. Ostatnio nie mogłem wam wstawić tego puszczania Budapesztki, bo jakoś mi się film nie chciał wgrać. W każdym bądź razie. A gdzie ona teraz jest? Jeszcze dzisiaj, wczoraj była, a dzisiaj... A dzisiaj już jej może nie być. Szczerze to jej nie widzę. Zaraz spojrzę w niebo. Na niebie też jej nie widzę. Chyba że do pana Romana siadła. Ale raczej nie. Zaraz idę ich zobaczę, bo ona siedzi w tej budzie. Nie, siedzi w budzie, jest. Nie będę świecił, ale jest. No nie wiem, czy ten wyszwanc to w końcu samiec jest, czy... Ale żeby samica tak gruchała i ja skrzydła rozkładała, taka wesoła była. No dobra. Jeszcze później wam coś dogram. Ale tego wyszwanca oddam. Bidyny też sprzedam. Typlery też oddam. Wyzbędę się tego koloru, bo Skupię się na bocianach. No. Dobra, tam na razie przerwa. Dzisiaj, jak widzicie, pada śnieg, także dzisiaj ganiania nie będzie. Dzisiaj z budy. A w budzie, jak to w budzie, w sobotę sprzątanie. Jeszcze tego wyszwańca nie wywiozłem. Typlery parzę, ale coś mi to słabo idzie. Siedziały cztery dni, a nie siedzą razem. No i to tak właśnie. No jak się uda, wszystko będzie dobrze, to wstawię wam wczoraj, przedwczoraj, co tam trochę nagrywałem z tych oblotów. Ile tam się nazbiera, to tyle wstawię. Mm, co jeszcze chciałem powiedzieć? A no i w sobotę coś tam dogram, bo będę sprzątał, będę tutaj dłużej. Mam nadzieję, że pogoda będzie w miarę fajna, więc że mi nie, no nie ściśnie. No nawet jak ściśnie, no to jakoś, jakoś tam typlerka siedzi tutaj, a typler tam gdzieś. No. Jak się nie sparzą, to ich oddam też. A może ich oddam bez sparzenia? Nie wiem, pomyślę, muszę ten kolor zmniejszyć, bo nie lubię parzyć, denerwuje mnie to parzenie tam. No, a dzisiaj śnieg. Dobra, nie przedłużam, nie zanudzam. Dzięki tam wszystkim za oglądanie. Subskrypcje, łapki w górę, łapki w dół, jeśli są, bo teraz to nie widać. No i oczywiście za komentarze, zawsze najbardziej. Tak jak mówiłem, ja zawsze chętnie odpisuję. I za dobre, i za te gorsze, ale po prostu, żeby były prawdziwe. No i to to tak. Budapesztka oczywiście jest, także dzisiaj ich nawet nie otwieram. Nie wiem, czy nie wsadzę. No nie mam klatek, bo musiał jeszcze tych bosych tutaj wsadzić. Ale nie mam klatek. Parzę teraz tego siwego koczka, kończatego bociana z tą, z wyszwanczką czarną, bo oboje bardzo dobrze latają, a tam nic nie będę donosił i tam. No. I tak, paskudna pogoda, ta zima taka nie wiadomo jaka. Dobra. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich.